No siemaneczko, siemaneczko, ja się właśnie pakuję w trasę, także zaraz wam pokażę, gdzie chowam sprzęt, w sensie ile sprzętu zabieram ze sobą, może w ten sposób, a jak dojadę, czyli jutro będę wyjeżdżał, jak dojadę w trasę, pokażę wam również, gdzie chowam ten sprzęt w ciężarówce. Myślę, że jest go sporo, ale wszystko się mieści w aucie, także ja w ogóle nie chowam sprzętu w paleciarze. Już wam pokazuję co i jak. Tutaj wam pokażę, jaki sprzęt zabieram w trasę. Więc te elementy to są elementy od drążka. Tutaj jeszcze mamy też elementy drążka, poręcze, ketle 44 kg i 24 kg, dziesiątki i 2 razy po 2 kg. Tu widzimy jeszcze paraletki. To wszystko chowam do samochodu. Jutro wyjeżdżam w trasę, więc jak będę przy ciężarówce, pokażę wam, gdzie chowam cały ten sprzęt. No i tak wygląda cały sprzęt w osobówce. Więc jak widzicie, sporo miejsca jeszcze mam. Tutaj normalnie kładę sobie rzeczy już typu ciuchy, jedzenie i tak dalej. Wszystko ładnie się pakuje. Jak się jeździ we dwójkę, no to też w zależności ile tych rzeczy się zabiera, ale myślę, że sprzęt zawsze się zmieści. Więc to tyle, a reszta jutro, kiedy będę już przy ciężarówce i to, co was najbardziej interesuje, czyli jak i gdzie mieści się ten sprzęt w ciężarówce. Pozdro. No siemaneczko, siemaneczko, ja właśnie wyjeżdżam, także za niedługo będę w ciężarówce, będę wpakowywał sprzęt, więc zobaczycie, gdzie ten sprzęt chowam. Aktualnie, jak widać, auto załadowane, mamy niedzielę, no i wyruszam w trasę. Jeszcze się okaże, czy będę 3 tygodnie, czy 4 tygodnie. Chciałbym zostać na 4 tygodnie, żeby być na święta, więc tak to wygląda.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch.
No ja właśnie stanąłem. Ogólnie 300 km mam już za sobą. Zawsze jak jadę do pracy, robię sobie taką krótką przerwę na mały rozruch, czyli jakaś skakanka, plus stanie na rękach. Więc rozruszam się i lecimy dalej.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
No i dojechałem na bazę. Właśnie będę wjeżdżał przez bramki. Tutaj dostanę zaraz kluczyki od samochodu, od ciężarówki. Dostanę papiery, o której godzinie wyjeżdżam, gdzie jadę i tak dalej. No i co? No i lecimy się wpakowywać do auta.
No i dobra, jedziemy. Także teraz najważniejsze to jest znaleźć ciężarówkę oczywiście, do której będę wsiadał. Może na początek przyjadę się tędy. Może gdzieś tutaj będzie stała. Trzeba dobrze patrzeć po rejestracjach. No i co, warunki są jakie są, także już lekko nie ma. Trzeba się pakować w takim delikatnym śniegu dzisiaj. No ale co, nic się nie zrobi. Normalna sprawa. Dobra, tutaj nie było, jedziemy. Jedziemy dalej. Może z tej strony będzie stała. Trochę ich jest, kierowcy dopiero zaczynają się zjeżdżać. No i dobra, znalazłem. Także 1966. Do takiej ciężarówki na te 3-4 tygodnie jeszcze się okaże. Wsiadam. W środku oczywiście porządek. Kierowca zostawił czysto w samochodzie. Można się wpakowywać. A tutaj zobaczcie, mamy taką fajną opcję, że akurat siedzenie pasażera się podnosi i tutaj jest pusta przestrzeń pomiędzy. Nie wiem, czy to widać, bo jest trochę ciemno. W każdym razie tu mam bardzo dużo miejsca też. Część sprzętu tutaj właśnie jest, a reszta na łóżku, ale to wam pokażę zaraz. No ja już siedzę w aucie. Część rzeczy mam wrzuconych, jeżeli chodzi o swoje rzeczy. Teraz sobie zrobiłem właśnie miejsce na sprzęt, więc zaczynam wrzucać sprzęt, na którym trenuję. Czyli tak, tutaj jak widzicie miejsce pasażera, a deska, czyli ze strony pasażera. Tu będę wrzucał sprzęt, później stąd będzie lądował na górne łóżko. Pokażę wam też, jak to wygląda, kiedy już sprzęt będzie na górnym łóżku i będą na nim moje rzeczy. A jak widzicie, teraz mamy podgląd na górne łóżko. Pierwsza część już leży, wrzucam resztę. Tak jak mówiłem, tu się wszystko bardzo ładnie mieści. Warto tylko to odpowiednio poukładać. Opa. Kolejne części drążka właśnie lądują na łóżku. Hop. No i już, to jest właściwie cały sprzęt. Mamy tutaj drążek, ja osobiście wożę jeszcze poręcze. Mam miejsce na poręcze między siedzeniem pasażera a deską, to też wam pokażę. Aczkolwiek myślę, że tutaj cały sprzęt można wozić. Jeżeli ktoś takiego miejsca jak ja nie posiada, to tutaj jest odpowiednie miejsce na to na pewno. Dobra, a jeszcze wam pokażę, jak to wygląda z rzeczami moimi na 3 tygodnie.
Czyli co? Po prostu wrzucam sobie torby. Wrzucam sobie tutaj torby. Później jak mam trening, to oczywiście wszystkie torby zrzucam na dół. Wyciągam sprzęt i po sprawie. Zobaczcie. Wezmę tylko kamerę. Wszystko gotowe. Cały sprzęt schowany. I tyle wystarczy, także naprawdę bez wymóweczek. No i dobra, jestem właściwie spakowany. Cały mój sprzęt sportowy, tutaj tak jak mówiłem wcześniej wam pokażę. Leżą akurat ketle. One są spięte łańcuchem. Na takim bardzo grubym kocu leżą tutaj paraletki, trochę się zmoczyły, bo pada deszcz. No i obciążenie leży na tym kocu jeszcze, karimata i to wszystko. No jeżeli chodzi o moje poręcze, to one są też tutaj. Troszkę miejsca mi tu zabierają, ale ogólnie rzecz biorąc, tu je sobie kładę, bo nie chcę mi się ich skręcać, więc skoro się mieszczą, no to tutaj leżą. Zabierają mi trochę miejsca, ale tak jak mówię, tyle mi wystarczy. Tutaj do szafki mam dostęp, jak sobie trochę przesunę w tą stronę, otwiera mi się na tyle, że mi wystarczy. Tam nie mam jakichś dużych rzeczy, więc tak to wygląda. No coś za coś, niestety to jest tylko ciężarówka. Nie ma tutaj nie wiadomo ile miejsca, ale wszystko się da. W każdym razie, jeżeli ktoś chce takie poręcze, to można je wozić spokojnie na górze, chociaż one też nie są konieczne, żeby przetrenować całe ciało. To na pewno. Konieczne dlatego, że do tego drążka macie takie poręcze, które w zupełności wystarczą, więc spokojnie można robić na nich dipy, nawet dipy z ciężarem. Ja akurat wożę te, dlatego że po prostu lubię stać na nich na rękach, ale nie są konieczne. W ciężarówce wystarczy naprawdę ten komplet, czyli drążek plus takie małe poręcze, które do niego są. No i to jest w zupełności wystarczająco, czyli sprzęt, który mieści się na górnym łóżku. Więc ja też wożę trochę więcej, bo ja po prostu potrzebuję sporo ciężaru, żeby jakby iść do przodu z formą. Więc tak to wygląda na dzisiaj. To wszystko. Jutro Wam pokażę, jak wygląda sprzęt rozłożony i kawałek swojego treningu. Pozdro. Siemaneczko, siemaneczko. Ja właśnie zakończyłem czas pracy, także dzisiejszy dzień już zakończony. Jest to pierwszy dzień w tej trasie mojej pracy. Dzisiaj zaczynałem o 3 w nocy, aktualnie mamy 16:10. No i co, zabieram się za trening, także fajnie, bo jeszcze jest widno, więc zobaczycie, jak wygląda sprzęt rozłożony i kawałek treningu. Więc dobra, ja się zabieram. No i dobra, sprzęt jest rozłożony. Jak widzicie, to jest sprzęt, którego dzisiaj będę potrzebował, czyli poręcze, drążek, paraletki, ketle, czyli obciążenie. Tam jeszcze leży obciążenie. Zeszło mi się jakieś 15 minut na złożenie całego sprzętu. Sprzęt był w takich elementach, w jakich chowałem go do osobówki na początku filmiku, więc tak to wygląda. Ja się zabieram za trening.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
No i już powoli się robi ciemno, więc nie wiem, jak będzie wyglądał ten film. Mam nadzieję, że coś z tego wyciągnę, bo jednak po ciemku no to wiadomo, że no nie nagrywa się w takiej super jakości, żeby to tak wszystko fajnie wyglądało, ale myślę, że coś z tego będzie na pewno. W każdym razie mój trening dzisiaj wygląda tak, że dużo ciężaru, ciężar co serię dokładamy, później takie ćwiczenia typowo pod fronta i pod plancze. No i niestety padła mi kamerka, także nie udało się nagrać za dużej części treningu. Mam ogólnie dwie baterie. Wydawało mi się, że jedną mam naładowaną, a tak naprawdę zostawiłem rozładowaną i druga padła. No i się nie udało. W każdym razie mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, to zasubskrybujcie kanał. Też polecam zerknąć na mój Instagram, tam dużo się dzieje w relacjach, w storiesach pokazuję 24 na dobę właściwie moje życie tutaj w trasie, jak to wygląda, jak godzę właśnie pracę ze sportem, więc też zapraszam na Instagram. No i co, do następnego filmu, pozdro.